Dobry wieczór Państwu. Co, no, trzy punkty to jest dla nas na pewno y, pozytyw. Fajnie, że, że, y, że optymalnie, ale nie ukrywam, do przerwy y, powinniśmy mieć więcej spokoju, bo była sytuacja bardzo klarowna y, i, i zabrakło naprawdę trochę precyzji, żeby y, do szatni mieć dwa zero i to może by dało trochę więcej spokoju. No ale taka jest piłka, że y, za chwilę przy dużej determinacji gospodarzy mieliśmy trochę problemu na początku drugiej połowy. Ale zespół się broni, no kartki, nie wiem, mam wrażenie, że, że w pierwszej lidze się rozdaje bardzo, bardzo dużo jest tych kartek. Nie wiem, nie chcę tego oceniać, ale, ale sama liczba mnie przeraża. Oczywiście kartkę dostaliśmy czerwoną, co wyklucza zawodnika i później zespół naprawdę musiał tutaj mocno pracować na to, żeby, żeby w tej obronie ta szczelność była, żeby ten dorobek punktowy mieć i na pewno liczyliśmy na to, że skontrujemy, że jeszcze nam ta jedna sytuacja przyjdzie. Były takie namiastki fajnych kontr, ale no dobrze, to, to u nas uspokoiło na, na pewno ta bramka na dwa zero, ale było trudno do momentu tej strzelonej bramki. Zespół musiał mocno, mocno pracować, dlatego brawa dla chłopaków za ten taki charakter, bo tu trzeba naprawdę trochę takich sił wolicjonalnych, żeby, żeby no gdzieś nie popełnić błędu, żeby jeszcze ten wysiłek mimo zmęczenia gdzieś wydobyć. Także tu mamy szacunek do tego, do tego, do tej końcówki, bo naprawdę było dużo pracy i, i też koncentracji. Nie ukrywam, też mieliśmy trochę szczęścia, bo, bo były te sytuacje takie, gdzie nasz bramkarz potrafił dobrze się zachować i rzeczywiście parę piłek obronił dobrze i to na pewno to też była, to był też efekt tej, tej skuteczności jego. Dziękuję.